Cześć, dzisiaj jestem w robocie, choć y, myślałem, że będę miał y, L cztery, jednakże tak jak wam kiedyś już mówiłem, mam strasznego szefa. Dzisiaj, y, jeszcze nim wyjdę do domu, to chciałem wam pokazać materiał sprzed dwóch tygodni, y, podczas którego zresztą tak strasznie się załatwiłem, zarówno jeżeli chodzi o gardło, jak i również o oskrzela. Pojechałem odwieźć Dacię, która będzie stacjonować właśnie na Śląsku i tam będzie pracować. Zapomniałem, że będę wracać pociągiem, w związku z tym ubrałem się troszeczkę nieadekwatnie. Nie jechałem polskimi kolejami państwowymi przez jakieś osiem dziesięć lat i nie miałem żadnego kontaktu ani z dworcami, ani ze składami. W związku z tym to spotkanie z polskimi kolejami państwowymi po latach było dla mnie pełne przeżyć. Naprawdę. Jak wam wspominałem, pierwsze, pierwsza część mojego tripu odbywała się samochodem, który zostaje na Śląsku. Następnie wieczorem przesiadam się do pociągu. Zaczynam od stacji Gliwice i nie wierzę. Nie byłem tutaj z jakieś dziesięć lat. Kiedyś przez dobre siedem sześć znajdowałem się tutaj codziennie. Nie dlatego, że byłem bezdomny, tylko ze względu na to, że dojeżdżałem codziennie pociągiem do pracy niegdyś i nastałem się tutaj naprawdę no multum godzin, czekając na opóźnione pociągi wtedy, kiedy było gorąco, zimno, albo była, było prawdziwe, wręcz pogodowe, jak na polskie warunki, tsunami. Robię skrzywo-, skrzywioną minę, bo naprawdę nie wierzę w to wszystko, co tutaj moje oczy widzą. I najbardziej jestem zaskoczony, że zabudowano tak naprawdę te wszystkie perony i dzięki temu jesteśmy chronieni przed wszelkimi e, niekorzystnymi warunkami pogodowymi. Mało tego, trafił mi się pociąg do Katowic, który jest e, bardzo świeżą pesą, bardzo komfortową, zarówno jeżeli chodzi o siedzenia i wykończenie, jak i również o to, w jaki sposób ten e, pociąg sunie po torach. Jest naprawdę bardzo fajnie zawieszony. To jest bilet. E, Pierwsza część dystansu Gliwice-Katowice to jest sześć złotych. Nie pamiętam, ile kosztował bilet dziesięć lat temu, na pewno był tańszy, ale to i tak nie wydaje się jakaś zawrotna kwota jak na podróżowanie w tak wygodny sposób. Tym bardziej, że mamy długi weekend i nikogo tak naprawdę w tym pociągu niemalże nie ma. Po dwudziestu paru minutach jestem w Katowicach. Wydaje mi się, że te pociągi teraz jeżdżą szybciej osobowe na tej trasie. Katowice też na euro były odnowione, ale jednak nie do końca. Tutaj jest jeden z korytarzy podziemnych. A tutaj z kolei chciałem wam pokazać mój bilet z pierwszej klasy Katowice-Warszawa za siedemdziesiąt osiem złotych. Mało kto jest w stanie w to uwierzyć, że za pierwszą klasę zapłaciłem niecałe osiemdziesiąt złotych. Jest w tym jednak pewien haczyk, o którym będzie za chwilę. Katowicki dworzec zawsze kojarzył się z tym, co chyba najgorsze w polskich kolejach. Jeden z najgorszych dworców to był najbardziej śmierdzący, na którym można było spotkać najwięcej bezdomnych, choć do dziś dnia, jak za chwilę zobaczycie, można tutaj zobaczyć takie osoby, no ale z drugiej strony ja się nie dziwię, no nie mają się ci ludzie gdzie podziać, a siłą rzeczy było im kolejne miejsce, które mogło być dla nich azylem, jakimś schronieniem. No naprawdę ta, ta część dworca jest przepiękna i jeżeli ktoś pamięta stary dworzec katowicki, to wie, że była tutaj rewolucja. Tak samo jak w Warszawie, w Katowicach dworzec jest połączony razem z galerią handlową, galerią katowicką. I no tutaj można zobaczyć jedną osobę bezdomną. E, Szkoda mi jest zawsze takich ludzi. Wiem, że to nie zawsze oni są do końca winni za to, jak wygląda ich dzisiejsze życie, ale równie często jest też tak, że tacy ludzie niestety sami odpowiadają za, za to, jak życie ich się potoczyło. Zwiedzam tę galerię, ponieważ, jak wam już pokazywałem, bilet mam kupiony. Przesadziłem trochę z czasem przybycia. Jestem na jakieś dobre półtorej godziny do przodu. Miałem okazję też wyjść na zewnątrz mimo chłodu i też byłem w ogromnym szoku, jak tę część Katowic odnowiono i jak ona jest nowoczesna i jak ona jest przyjazna. Bardzo źle mi się to zawsze kojarzyło. Mało tego, na dworcu jest właśnie Wi-Fi, są też specjalne punkty obsługi pasażerów kolei śląskich oraz Intercity. Zaszokowało mnie to też, że znajdują się tutaj specjalne pojemniki na segregowane odpady. Po mniej więcej dwóch godzinach udaję się na swój peron i na swój tor, na który ma zajechać Intercity. To zawiezie mnie właśnie za te rzeczone siedemdziesiąt osiem złotych do Warszawy Zachodniej. Tutaj patrzę na te nowe składy, które są w większości przypadków sfinansowane z Unii Europejskiej. Niestety mój pociąg się opóźnia, jak się okazało, e, więc udałem się na dworzec od strony Placu Andrzeja. No tutaj niestety rewolucji nie ma. Na szczęście nie ma tego smrodu takiej pewnej azjatyckiej knajpy, która tutaj najprawdopodobniej smażyła koty razem z psami. No tutaj dalej czuć troszeczkę ten stary, dawny klimat dworca, ale przynajmniej jest, wydaje mi się, trochę czyściej. No w tej części dworca też kiedyś spędzałem naprawdę wiele godzin każdego tygodnia, czekając na opóźnione, na opóźniające się pociągi osobowe do Gliwic. Tutaj widać akcję pod tytułem Zmiana peronu pociągu do Warszawy. Wszyscy biegiem panicznie gnają do dwa perony albo jeden peron dalej. No i podjeżdża pociąg. Okazuje się, dlaczego on był taki tani, mimo że jest Intercity, a nie T L K. Okazuje się, że to są tak naprawdę czeskie koleje i czeska pierwsza klasa. Wydaje mi się, że w porównaniu ze standardem e, współczesnego Intercity, już nie mówiąc o Pendolino, e, no czuć delikatny kontrast. E, mam wrażenie, że jest troszeczkę mniej miejsca, że te wagony może troszeczkę są starsze, ale mm, o dziwo nie jest źle. Znajduje się oczywiście gniazdo na dwieście trzydzieści woltów, dosyć sporo miejsca na nogi i miejsca y, na to, żeby po prostu no, od dawna móc w spokoju czytać prasę i nadrabiać zaległości, jeżeli chodzi o e, magazyny rowerowe, które bardzo, yy, które zawsze bardzo chciałbym czytać od deski do deski, ale nie zawsze był czas. No i w tym przypadku też nie do końca się to udawało, ponieważ pociąg w moim przypadku, chyba jak w przypadku większości ludzi, no działa hipnotycznie i wręcz usypiająco i przez pół drogi na dobrą sprawę walczyłem z sennością i takim zmęczeniem. Też wtedy czułem, że yy, chyba w długi weekend lepiej było odpoczywać niż pracować, no ale niestety jak się ma nielimitowany czas pracy i dużo obowiązków na głowie, to często tak bywa. Pociąg generalnie sunął przez większość trasy sto pięćdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. No niestety nie jest to Pendolino, ale i tak dwie i pół godziny e, czasu podróży pomiędzy Gliwicami, między Katowicami a Warszawą to jest naprawdę niewiele. W pewnym momencie już odechciało mi się czytać prasę branżową i z zaciekawieniem zacząłem zapoznawać się z czeskimi ulotkami. Ten język zawsze wydawał mi się taki bardzo sympatyczny i zabawny dzięki temu. Zastanawiam się też, że w czeskim pociągu, w którym znajduje się bardzo dużo Polaków, jednak nie zdecydowano się na to, żeby przetłumaczyć tego typu, tego typu ulotki. Teraz już jestem w Warszawie Zachodniej, moja podróż dobiega końca. Warszawa Zachodnia została tak na pół gwizdka odnowiona. Lepiej wygląda na pewno na wierzchu niż w podziemiach, które jednak nie do końca zostały wykończone jak należy. Dzięki Wam bardzo. Podróż była naprawdę przyjemna, doświadczenia również. Zachęcam Was, jeżeli przez długi czas nie mieliście do czynienia z polską koleją, to żeby się jednak przełamać. Cześć!